Cześć, witam Was w pierwszy taki, można powiedzieć, mroźny poranek tego sezonu zimowania naszych egzotyków. Dzisiaj przejdziemy się po ogrodzie i zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Zapraszam na film. No możecie zobaczyć, że był mrozik, no bo rącznik już jest cały oklapnięty w dół, liście ma w dół. Zawsze go tak zostawiamy. Nasiona już mamy zebrane, więc pewnie w przyszłym roku znowu sobie wysiejemy i zobaczymy, czy też będzie w tym samym miejscu. Tutaj niegdyś była Gunnera manicata, liście poobcinane, już przygotowana do zimowania. Tinctoria już jest również przykryta. Aukuba japońska, widzicie, pokryta troszeczkę śniegiem. Z nią pewnie nie będziemy robić nic. No i welcome to the Las Budas. <laughs> Zobaczcie, wszędzie stoją budki, bo dzisiaj w nocy może u nas temperatura może oscylować w około 10 poniżej zera. No zobaczymy, jak będzie. To zależy też dużo, czy się pogoda po prostu, czy się rozpogodzi. No zobaczymy, jak będzie, lepiej być przygotowanym. Tutaj Waszyngtonia sobie zimuje fajnie, elegancko, z innymi roślinkami. No dzisiaj było około minus 4 u nas. Widzicie, juki mają same daszki i nic więcej. To jest Gloriosa variegata. Rostrata również pod daszkiem. Zobaczcie. Tutaj mamy jukę filiferę zamkniętą z przodu poliwęglanem. Trawy drzewiaste. Tutaj jest juka Carnerosana. Ona wytrzymuje około minus 8, dlatego już jest też zamknięta w budce. Zobaczymy. Jestem ciekaw, ile to naprawdę dzisiaj będzie. Wagnerianus też czeka na osłonę zimową, ale nie wiem, czy ją dzisiaj będziemy zakładać. No zobaczymy. Tutaj osłona na tracha jest przygotowana, liście związane do góry. Ale na razie z nim nic nie będziemy robić. No bo wiadomo, że jeszcze nie będzie takich temperatur, żeby wymagało to jakiejś mocnej osłony. Ewentualnie dzisiaj coś tutaj pokombinujemy na tą jedną noc, bo później znowu ma być cieplej. Zobaczymy. No tutaj jest ta budka właśnie na Wagnerianusa, czeka na nałożenie, a tutaj mamy nasze basioki.
Sobie tutaj zimują. Nie wiem, czy tu będzie cokolwiek widać. O, nie widać. No i generalnie ogród jest zabudowany budkami. Arundo Nonax variegata sobie jeszcze jest. Całe nie przycinaliśmy go. Miskanty poobcinane. My zawsze obcinamy miskanta na jesień. Po prostu, żeby nie świeciło też do oczka. Zobaczymy, jak tutaj. O, widzicie, ryby w oczku. Przy dnie. Wszystkie, bo tam jest najcieplej. Woda jest cieplejsza niż u góry. No, normalna kolej rzeczy. Napowietrzanie działa. Testujemy, czy tutaj eskulenta przy napowietrzaczu sobie przezimuje w wodzie. Jak nie zamarznie, to teoretycznie powinna sobie przezimować. Tutaj jest bardzo fajna roślina. Jest to Thalia dealbata. No i zimują ją po prostu tak, że obcinamy liście, żeby nie zaśmiecały wody i w zasadzie to tyle. Na 40 cm sobie spokojnie ona u nas zimuje. Jak zawsze z pomagierem. Tutaj mamy karłatki, wulkano i zwykłą karłatkę oraz traszka. No i nasza duża karpa Gunnery Tinctorii. Również już poprzecinana liściami, pozakładana. Na to jeszcze dodatkowo liście co z drzew opadły, worek. I tak sobie zawsze zimuje, co zimę. Bezproblemowo. No nie wygląda to za ciekawie, dlatego mówię, że my sobie możemy pozwolić na te budki, bo jest to z tyłu domu. Natomiast jakby to było z przodu domu, no to wiadomo, że to strasznie szpeci. Ale z tyłu to tam nikt na to nie patrzy. I byle do wiosny. Jak tutaj sytuacja wygląda pod daszkami z poliwęglanu na naszej strefie pustynnej. No, opuncje wiadomo, że jak nie mają wilgoci, no to wytrzymują bardzo wysokie mrozy. I tak zawsze je zimujemy. Z tyłu macie agawę neomeksykanę. I tak sobie sytuacja tutaj wygląda. I tak będzie wyglądała przez całą zimę. Nie będziemy tego dogrzewać, tylko sam daszek, jak w przypadku właśnie wszystkich, wszystkich jug. Tutaj też mamy takie małe agawki, wszystko pod daszkami. Szkoda, że ten sezon jest taki krótki, a później się ciągnie ten czas, cały czas ten zimowy. Ach, nie lubię. Mógłby ogród cały czas wyglądać tak jak w lecie.
A jak tam wasze rośliny pozabezpieczane? Czy jeszcze po prostu czekacie, aż będzie faktycznie zima? Agawa amerykańska również w budce, zostaje w gruncie, to już wielokrotnie mówiłem. Dzisiaj będę musiał sobie przerobić po prostu tą budkę, którą tutaj widzicie. Jest tutaj kordelina zielona w gruncie, ale to była buda robiona 2 lata temu, tak na szybko, z palet, więc trzeba ją przerobić, dodatkowo jeszcze uszczelnić i właśnie sobie też będzie zimowała w budzie. Tak mi pomaga. Za każdym razem tak to wygląda. Nika! <laughs> Juka elata. Już troszkę dni minęło, odkąd żeśmy ją wkopywali do gruntu. Mam nadzieję, że się już ukorzeniła, że nam fajnie przezimuje pod tym daszkiem. Jeszcze tutaj będę streczował troszkę, bo ten strecz jest no nieszczelny. Jakby był taki okres, żeby po prostu mocno padało, bo nigdy nie wiadomo, jaka ta zima będzie, żeby nie miała za dużo tej wilgoci. Czekam, aż ta głowa się tutaj rozwinie, że będzie już fajnie widać te dwie głowy. To piękna juka. W przyszłym roku jest plan na zakup jeszcze jakiejś fajnej rośliny, ale to już zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Jedna rozsadka będzie całkowicie bez daszku i będziemy ją testowali. Zobaczymy, jak sobie poradzi bez żadnej osłony zimowej. To tyle, moi drodzy. Takie szybciutkie obejście po naszym ogrodzie, po naszym Las Budas in Goczałkowice, <laughs> Goczałkowice, Budowisko Zdrój. <laughs> Tak to wygląda. Mamy pierwszy poważniejszy przymrozek <laughs> za sobą. I znowu ten potwór. Jak tutaj nagrywać? Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału i słyszymy się, widzimy się w następnym filmie. Cześć!